Witam serdecznie w trzecim już odcinku serii Polskim Składem Droga na Szczyt. E, dzisiaj zagramy trzeci mecz. W przypadku e, wygranej będziemy mieli już zapewniony awans. Będziemy wtedy walczyć o mistrzostwo. W moim składzie wreszcie pojawił się polski zawodnik. Jest nim bramkarz Artur Boruc. Kupiłem go dzisiaj wcześniej za około sześćset chyba końców, czy pięćset. Mam nadzieję, że będzie się dobrze spisywał i będzie nam dobrze bronił. Mam nadzieję także, że nie, serwery jej nie, nie rozłączą mnie podczas gry, co się już dzisiaj zdarzało niestety. Nie wiem dokładnie z jakich przyczyn, ale tak się zdarzało. Mam nadzieję, że tak nie będzie teraz. I zobaczymy, kogo nam tutaj wylosowało. Mam nadzieję <laughs> również, że będzie to trochę słabszy przeciwnik niż poprzednio. Tak, wreszcie wylosowało nam przeciwnika na naszym poziomie, można powiedzieć. Jest w składzie Ludowik Obraniak, polski zawodnik. Zobaczymy, jak nam pójdzie i mam nadzieję, że nie będzie ścinało.
Jeśli uda im się dzisiaj zdobyć trzy punkty, zapewnią sobie awans.
Więc zaczynamy. Przeciwnik rozpoczął grę. Postaramy się mu jak najszybciej odebrać piłkę. I pierwszy kontakt z piłką Artura Boruca.
Spokojne wyjście i pewna interwencja bramkarza.
Ale jeżeli chcą wygrać ten mecz, muszą przestać podawać piłkę do bramkarza.
I już rozpoczynamy akcję. Tutaj nikt nam się niestety z naszych zawodników nie wysuwa. Pojawia się ktoś na skrzydle.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
W poprzednim meczu chyba dwie lub trzy bramki nawet padły z wrzutek.
Obraniak.
Będziemy mieli chyba tutaj szansę.
To nie był problem dla bramkarza, by złapać tę piłkę.
Niestety
Złapał ją jak muchę, która wolno leci.
bramkarz zareagował w porę. Strzał z dystansu, niestety bardzo łatwo wyłapany strzał przez bramkarza przeciwnej drużyny.
Wow, ależ obronił!
I przeciwnicy konstruują atak.
Fetfatzidis. Obraniak.
Obraniak w tym momencie przy piłce, tak jak żeśmy słyszeli.
Ależ teraz ładnie uniknął tego wślizgu.
A i nie, nie, może, nie mogę odebrać piłki przez chwilę, ale już to w tym momencie tak.
Udanie przeskoczył.
I ruszamy na bramkę.
Stewart Downing.
Nie wiem, czemu nasi zawodnicy nie chcą się dzisiaj za bardzo wysuwać.
Dobrze, wzdłuż linii bocznej.
A i było blisko, żeby ta piłka przeszła jednak. Jeszcze walczymy.
Fetfatzidis. Obraniak. Ładne wejście, przejęcie piłki.
Przejmujemy piłkę.
Downing.
A i niestety nie udało się.
Przeciwnik atakuje skrzydłem.
Dobra sytuacja, niebezpiecznie.
Rzut rożny dla przeciwnika.
Zablokował dośrodkowanie. No i mają rzut rożny.
Mam nadzieję, że wyjdziemy łatwo z tej opresji i szybko popędzimy na bramkę.
Czy to wykorzysta?
Aj!
Obraniak! Ach, dość niefortunnie odbiła się piłka i nie udało mu się trafić.
Nie ma bramki. Wysoko nad bramką. I chyba rozpocznie Artur Boruc, tak.
W zasadzie nie miał jak celnie uderzyć.
Dobre przejęcie, brawo.
Coś dzisiaj zbyt łatwo tracimy tą piłkę.
Obraniak.
Nie możemy się za długo utrzymać.
Fetfatzidis.
Już przeciwnik
No, świetnie go minął.
pędził z atakiem, ale w miarę szybko żeśmy go...
Downing.
I będzie szansa.
Wybiega na pozycję.
Zobaczmy.
Oddaje strzał.
Jest!
I mamy gola, proszę państwa.
jeden zero dla nas. dwudziesta minuta.
Kibice szaleją z radości. Ta bramka daje im upragniony awans już na tym etapie rozgrywek.
I oby było tak dalej.
Ale czy uda im się zachować spokój i dowieść wynik do końca?
Trzy punkty, tak jak mówiłem, zapewniają nam awans. Ewentualne kolejne trzy punkty, wtedy już będzie mistrzostwo. Szczerze powiem, wyjątkowo szybko, nie wiem, zawsze nawet w tej dziesiątej dywizji jakiś remis czy, czy, czy przegrana się trafiła. Jeżeli, jeżeli bym wygrał ten trzeci mecz, to chyba to byłby jeden z lepszych sezonów takich moich, jeżeli chodzi o dziesiątą ligę, tak mi się wydaje.
Obraniak.
Ale jeszcze nie ma co przesądzać, to jest dopiero początek spotkania. Spróbujemy skrzydłem.
Spójrzmy, dośrodkowanie. Świetnie zblokował.
Jeszcze raz. Gol!
Oddał strzał głową.
Jest! Brawo!
Zdobywają bramkę.
dwa zero, bardzo szybko udaje nam się podwyższyć prowadzenie.
Co tu dużo mówić, wystarczy posłuchać kibiców. Nie sądzę, żeby ktokolwiek mógł pozbawić ich dzisiaj radości z awansu.
Kolejna główka. Bardzo ładna akcja.
Ależ pięknie poszli za ciosem, spójrzmy.
Bardzo dobra wrzutka. Tutaj piłka raz odbita, ale drugi raz już wysoko ponad bramkarzem i idealnie piłka spadła pod poprzeczkę.
Ekspresowo strzelili te dwa gole. Widać, jak perfekcyjnie opanował grę głową.
Sivok.
Czy uda nam się? Nie udało nam się przejąć niestety.
Obraniak.
Przeciwnik na pewno będzie starał się tutaj szybko odrobić straty.
Stewart Downing. Czy to wykorzysta?
Kolejna okazja jest trzy zero.
Strzela! Aj, jaka bramka!
Wyjątkowo łatwo. Kolejny raz udaje nam się strzelić bramkę. W dwudziestej siódmej minucie już jest trzy zero.
Powtórka najlepiej przekonuje, że są dziś nie do powstrzymania.
Znowu podanie prostopadłe.
Znakomita gra.
Strzał z pierwszej piłki.
Rzeczywiście grają fantastycznie i to jest pewne zwycięstwo w dzisiejszym meczu.
I trzy zero.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół.
Oby nam się przeciwnik tutaj też za łatwo nie poddał, mimo wszystko, żeby trochę tych emocji jeszcze było.
Fetfatzidis.
No niestety jakoś od tych trzech meczy, jakie gramy, nie, nie, nie było jeszcze jakichś większych emocji niestety.
Flavio.
Mam nadzieję i na pewno tak będzie, że z biegiem czasu im dalej, im wyższa dywizja, tym będzie ciężej, więc pojawią się także i emocje.
No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny.
Rzut wolny dla nas? Chyba tak, dla nas rzut wolny. Ale przeciwnik przechwytuje piłkę.
Petfatidis.
Podał do tyłu, ale daliśmy radę przejąć.
Katastrofalne podanie, łatwa strata.
Oj, tutaj
Bardzo łatwo przejął je rywal.
wcisnąłem wcześniej wykop i po prostu
Poza boczną linią piłka, będziemy mieli rzut z autu.
niestety piłka wylądowała na aucie.
Obraniak. Siwok.
I znowu pędzimy skrzydłem, wrzutka i tutaj tak, no niestety bramkarz przejął bez, bez problemu.
Dobre dogranie. Wykazał się bramkarz refleksem, jednak nie złapał piłki.
Troszeczkę za głęboko te dośrodkowanie. Przeciwnik konstruuje akcję ofensywną. No nie, tutaj raczej z tego nic nie będzie. Tak, bardzo łatwo przejmujemy piłkę. Już staramy się podwyższyć wynik.
Downing. Znakomita wymiana.
I podanie prostopadłe, kolejna szansa na cztery do...
Znalazł się na... Ale wspaniała okazja.
Niestety nie udało się.
Gra będzie...
Przeciwnik przerwał. Możliwe, że robi jakieś zmiany albo po prostu chce nas zniechęcić. Spójrzmy na statystyki. Bramki trzy do zera, pięć strzałów, jeden strzał przeciwnika, cztery, cztery strzały nasze w światło bramki, zero strzałów w światło bramki przeciwnika i posiadanie piłki czterdzieści jeden do pięćdziesięciu dziewięciu na korzyść przeciwnika. Mimo wszystko wygrywamy trzy zero i jak wiadomo liczy się wynik. C, dokładność podań osiemdziesiąt jeden procent, osiemdziesiąt trzy procent przeciwnika. Utracono połączenie z przeciwnikiem. Raport meczowy zostanie oceniony, aby określić wynik meczu. Także przeciwnik nam się poddał. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, dostaniemy trzy punkty mimo wszystko. Coś tutaj nam długo myśli, ale chyba bezproblemowo. Tak, trzy zero, trzysta końców, no bardzo szybko nam tutaj przeciwnik skończył. Tak jak mówiłem, pozostało siedem gier, trzy mecze wygrane, dziewięć punktów, dwanaście punktów do tytułu, czyli wystarczy jeszcze także jedno, jedna, jedna wygrana, aby było e, mistrzostwo i już dziewiąta liga.
No cóż, szkoda, że tak szybko dzisiaj. Miałem nadzieję, że troszeczkę to może właśnie wrę-, wreszcie więcej tych emocji. No niestety nie udało się. Zapraszam do następnego odcinka, zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, do zostawiania komentarzy i do usłyszenia następnym razem. Cześć!